Widzieliście idealnie, jak mój teammate deadnął.
Tak, i, widzi- i szkoda, że nie widzieliście, jak, jak porobiłem pięciu typów, sam na pięciu typów byłem, porobiłem wszystkich ze snajperki. Szkoda, że tego nie widzieliście.
Ta.
Jak, Mate, jak, jak wasz ulubiony fistaszek zginął od jednej pary, a ja porobiłem pięciu.
Z, z czego trz...
No szkoda, że tego nie widzieliście.
No, fajnie, że pięć, to znaczy trzech leżących, których dobiłeś ze snajpy i ci to zaliczyło za killa.
Mati, słuchaj, ja na razie kończę, zagram za jakieś, za jakąś godzinkę pół, dobra?
No za godzin... Która jest?
Eee, dwunasta, tak? O, trzynaście nagram. Dobra?
O, to nie wiem, czy będę grał.
To smutne. Dobra, to ja lecę, papatki.
Spie, pa, pa. No i pa. <laughs> No nie. Jak to się nazywało? Eee, ta, mm, klej taśma? Sraj taśma, no tak. Seboleś. I idziemy do Sebolesa, zobaczymy, co nam powie. No to chyba nie dojdziemy jednak do Sebolesa. No do ekipy, halo. Fortnite, działaj. No nie, znowu nie działa Fortnite, no. Mm. Ale lecimy solówiny. Yy, solo, no. Ale lecimy. Uuu! A, zobaczymy, co dzisiaj jest w sklepie, zobaczymy. Jak ten skin do broni jest bombowy. Ja nie wiem, jak Epic Games takie rzeczy robi, ale bomba. Normalnie wow. Niektóre bronie wyglądają tak podobnie do C S G O, a w C S G O to na... normalnie miodzio, szkoda, że nie gram, nie mogę już grać w C S A, bo mam chwilowo zepsutego kompa, ale jak już będę miał go naprawionego, to pierwsze co robię, ściągam z Steama, loguję się, gram w C S A, potem Fortnite'a, robię live'a z Fortnite. Nie, to kurde, obecnie nie ogarniam w ogóle O B S-a, to jednak O B S to jest ciężka sprawa. To jest w ogóle X D, niektórzy mają FIFA dwadzieścia, FIFA dziewiętnaście, ja mam FIFA piętnaście. <laughs> Ja nigdy nie lubiłem FIFA. Jakoś nigdy mnie to nie interesuje. sto trzydziesty czwarty stopień pozdro ty. Fuu. Dobra. Lecimy na gdziekolwiek, nie wiem. Bo na przykład tu.
Ej, co? A no dobra, już zapomniałem, że istnieje taka, taka część tej miejscówki. Bo to przecież w większości to plaża. Dobra, tutaj lecimy. Wow, wow, wow. O nie, ale tu typy są. Wow, zaznaczyłem, że typy, chociaż nikt tego nie widzi nawet. Nikogo to nie interesuje oprócz mnie. I, i, i was. No! Skąd on znalazł M-kę? Bo jakoś jak ja wszedłem, to jakoś nie znalazłem. To jest bardzo smutno i mnie to martwi. Nie wiem, kurde, nie mam z kim grać, bo właśnie przed chwilą typ se poszedł i a grał bardzo mało. O, Robloxowy dołącz. Nie. A witam, witam. Halo? Halo, halo? Halo? A, o tyż! Ale mnie... Ale mnie ka... Ale mnie kubeczek oszukał. Z kim on gra. Yy. Nie, nie, nie. Dzisiaj klata mnie zawiodłeś, bo mnie wywaliłeś. I nie, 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 nie będzie to tak. Ale co mi tu kub... kubeczek mnie... Siema, Skyfoxik. Siema. Dobra, tutaj to se nie wiem, solo zagramy, nie wiem. Nie, zagrajmy jakieś oddziały, może jakiegoś fajnego typa z Polski lub z Anglii. Tak, grasz, a mówiłeś, że kończysz. Widzę w Fortnite, Fortnite.
Nite. Fortnite, no. Dobra. No jak to przecież przed chwilą włączyłem internet, czemu mi wywala, wywala mi z komórki, no. No. No, no. Ło. Je, ło. No, ło. Jezu. Chyba se zadzwonię do niego na mesie, wkurzę go. Ile masz lat? E, no, dwanaście. Hello? Hello, what's your... Aj, dobra, nikt nie ma mikro, to walić to. Walić to. Nie będę gadał po angielsku, jak prawie nie umiem, a jakiś typ, kurde... A jak... A w ogóle kto ciągle jakiś typ spami tym znacznikiem, jak denerwuje on, to on chyba nie wie. Jak on denerwuje, dobra, dawaj mi to. Ta, tamten chciał moją memkę i jakoś mu coś nie wyszło. Z, z, musisz iść na czat gry. X D. Jestem na... Kanał gry jestem. Co ty, żeby gadać. A dobra. <laughs> Przecież jestem. Jestem. Jakaś, jaki, jakaś typiara jest. Ale ona to chyba nie ma i tak mikro. <laughs> To X D. O kurde! No serio! No serio, no oszczędź życie, no! Zły, te, zły ten człowiek. Dobra, wyłazimy. Iść na czat. A, zgłoś gotowość, a co tam? Ty, może i... Nie, nie pójdzie. Już nie ważne.
Wiem, że nieważne, no bo jest to maseczka. Ale to wiesz, że to auto, jeśli nikogo nie ma u mnie w ekipie, to automatycznie chyba to się włącza czat gry. Jakoś tak to chyba działa. Już tak to działko. O, dzięki za jedną łapkę w górę. O, dwie. Ufu, fu, fu, fu. Kurczaki, bym sobie puścił muzykę, ale kurde, nie chcę, żeby mi się rozładowywała komórka, więc wyłączę internet i włączę tryb zasilania maksimum oszczędzania, żeby... Hello?
I am French.
What's you from? Hello, what's your... Czemu nas jest tylko trójka? Hello, what's you from? I'm from Poland. I don't speak uh, English. I I don't speak you from... Sorry. Szybko wytłumaczenie. Go me too. Um, help me please, Blue. Blue, help me. Please.
Nisit.
Uuu, legendarna.
Subscribe. Subscribe Nisit.
You subscribe me, please. Subscribe me, please. Help me! Run! Szybko uciekamy! Ła! I run, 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 run. Speak green right now, in real right now, speak green right now.
Oh my god.
Dobra, uciekamy, widzowie, bo tam była strzelanina zbyt mocna, nawet nie miałem, kurde, nie miałem nawet pompy, to nawet nie miałem jak to zrobić.
A pistolecikiem lub tą M-ką to raczej za bardzo bym nie chciał. Witam dwie osoby na live'ie, pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam mamę, tatę, siostrę, brata, chociaż nie mam brata. To pozdrawiam mamę, <laughs> nie, tak se, tak se dla beki mówię. Pozdrawiam mamę, tatę, e, siostrę, psa, kota, rybki, papugi. <laughs> E, Kogo jeszcze mogę pozdrowić? A no tak, mogę pozdrowić jeszcze dziadka, e, wujka, e, ciocię. <laughs> Siema lama Fortnite. Ej, cio- Ale ja mam lagi. Zmieniłem nick na Jawlesokola, to ja la la Lama Pro. A, no dobra, ale chodzi mi na YouTubie. Czemu zmieniłeś nicka? Na Lama Pro miałeś zostawić. Ej, w ogóle ile ja już przeszedłem metrów tak naprawdę? No sporo, patrzcie, tyle już przeszedłem. Easy right now, easy right now. Majorka. No lecimy. Może zrobimy jakiegoś fraga. Dać zapro? To ty... O nie, dobra, to... Lawi... Lawleskolo. Co to za nick w ogóle? Jakiś ciężki, ale dobra. Więc jak mnie teraz zaprosisz, to... O kurde. Aha. On miał samą pompę. A, jesteś w ekipie. Jasne, że możesz zagrać. O kurde. Help me! Pozdro, gram na Xbox One S. No okej.
Kurde! Akurat ze mną, obok mnie strzelają. What the fuck? Czemu obok mnie? What the fuck? Czemu obok mnie? A to moi porobił, dobra. Ci pomógł mi. Inaczej mówiąc. Mogę to wygrać. No to to wygraj. Right now. A to ty jesteś, X D. We, we run now, we run now. Dobra, lecimy. Nie mam mikra, ale miałeś, halo. Zgłaszam reklamację, widza. YouTube, proszę mi zmienić widza. Nie no, żartuję. Uuu. Ty, ale nieźle teraz robiłem. Zaatakowało mnie tyle typów, ale sobie dosyć radziłem. Żartuję, wcale sobie nie radziłem. Teraz gram na telewizji. Jak na telewizji? Na telewizorze? Ja teraz też gram na te, a ci na P S-ie. W Fortnite, no ja też. I se podłączyłem do... I se podłączyłem mikro do pada i pozdro. When you run now, when you run now. Skara. When you run now, when you run. Kurde, ale ta łódka mnie denerwuje teraz. Zaraz wysiądę z niej i sobie pójdę na piechotę. A to strzela. A masz domku. I ty też. <laughs> Oczyszczona droga, to można lecieć dalej. Lecimy z tym koksem. Na solo, pozdro. Tam mają wrogów gdzieś? No to tam nie pomogę, ja się nie wrócę pod koniec na, na tam, no ja jestem już przy strefie, nie będę ryzykował.
To już teraz bardzo ryzykuję, że sam płynę. To już w ogóle, że ryzykuję. Eee, no ale tak to nie będę przecież cofał się do strefy. Zaznaczyłem im, gdzie lecę, a że nie lecili ze mną, to już wiecie. To już dla mnie inna bajka, bo mogli i albo chcieli. Ale nie chcieli, albo chcieli, ale nie mogli. No a tutaj kończę. Wysiadam. Tutaj słyszę strzały. Kur! O, jak mogę nie trafić? No bo dobiję tego typa. No! A ty, dobra, będę stał. A, do, sam umrznął. Idę tam. Po lód. No bo nie ma teraz odwrotu, trzeba. O kurde. Aj! Dobra, denerwują mnie te schody. Jakaś, fu, jakaś dziwny bot. Leczę się, leczę się. O nie, mam tylko pięć... Leży. No kogo tak nawala, że niby oznacza kogo tam. Kogo tak tam od- oznacza, no. To denerwuje. No pojadę do niego, bo już denerwuje to, jak on tak pstryka tylko.
No, no, lecimy, lecimy, przepraszam. Ale mamy na przeciwnika. O, weź! Odszczepcie się ode mnie! Już, chwila. To ścisz. Ale co? Czemu? Chwila. A. Dobra, kończę live'a, elo.